Siemano moi drodzy, tu Paradoks. Kontynuujemy przygodę w Star Wars Ocalały.
Naszym obowiązkiem jest dopilnować, żeby jego śmierć nie poszła na marne.
Tak. Trzeba zanieść Cere te kody.
Dobra, lecimy tędy. Zarąbiście mamy tą zdolność. Możemy przelatywać przez... Cofnąłem się, okej. <laughs> Ale to jest jakoś dłużej? Nie. No i co my teraz tu zrobimy?
Zwróciliśmy na siebie uwagę.
A! O kurde, trochę dziwnie.
Niewiele brakowało.
Jestem pod wrażeniem.
A, przechodzenie od bariery odnawia skok mocy i salta. Okej. Nie! Dobra, muszę to potrenować, widzę. Kurde, ciężko to tak. Dobra, jestem. Haha, udało się.
Widzę wejście!
No to się pośpieszmy.
Tato coś śmiga. Teleportuje się i kit. Ma wyrąbane.
Udało się.
Nie idźmy do bazy Cere szlakiem pielgrzyma.
Jest też inna droga, ale sporo na niej patroli.
Damy radę.
No a gdzie?
Wróg w pobliżu. Nie macie szans.
Wycofuję się!
Wrócił nasz przyjaciel.
O, wspaniale. Jeszcze raz dzięki za amulet.
Potrzebowałeś go bardziej ode mnie.
No. Spoko jest. Ciekawe, czy to na misję tylko? Czy na stałe? A, dobra, tu jest przejście.
Nie jest dobrze. Musimy stop...
Przygotuj się do walki.
Koniec odpoczynku. Przypadkowy blok. Skupić się na celu.
W porządku?
Jesteś szybki, ale i tak cię dopadnę. Boisz się oberwać? Zabija nas wszystkich.
Dobra robota, Jedi.
Ty też, duchu pustyni.
Kolejni?
Ostrożnie, jest tu niebezpiecznie. Załatwmy ich.
Po prostu z nim walczcie! Na górze! Tam!
Wow.
Złamię.
Nie ruszaj! Imperium nie ma pojęcia, czego o mały włos nie znalazło.
Dobrze. Nie mogą się dowiedzieć o istnieniu ścieżki.
Atakuję cel! Zrozumiałem. Nie przeszkolili nas do tego! Trzeba namierzyć!
Kal!
Widzę wroga! Pożałuję tego! Dopadniemy cię za to! Byle nie popełnić.
Nic z tego!
Będziemy walczyć?
Ufasz mi?
No pewnie! Co ty knujesz?
Nie ma czasu na wyjaśnienia. Ufasz mi?
Tak.
O kurde. Kissing?
To na szczęście?
Nie. Dla mnie.
<laughs>
Skocz tam, Cal! Teraz!
Nie wierzę!
Co to było?
Uwierz w to! Brawo!
Wow.
Dasz radę, mały!
Było blisko.
No bez żartów! Musi mieć jakiś słaby punkt!
Co ja mam tu teraz zrobić? A. Nie no, walka jest epicka.
Nieźle, Cal!
Za wcześnie na podziękowania.
Dobrze się bawisz?
Co, a ty nie?
<laughs> Co to jest?
Dłużej tak nie pociągniemy.
Mam pomysł, ale muszę poczekać na odpowiedni moment.
Wow.
Nie ma dokąd uciec.
W takim razie walczymy.
Teraz albo nigdy.
Ona to ma moc jak Green Lantern. <laughs>
To już ostatni skok. Będzie duży.
Będę tuż za tobą.
Wow. Ona tak podróżuje, masakra. Też chcę taką moc.
Jak to zrobiłaś?
Rytuał, który poznałam, gdy wróciłam na Dathomirę, jest wyczerpujący.
Wszystko dobrze?
Nic mi nie jest.
Chodź. Musimy zanieść te kody Cere.
No to było świetne, nie?
Ruszajmy.
No szkoda, że nie możemy wchodzić w to cały czas. No dobra, to gdzie my teraz zmierzamy? Tutaj. Są nasze zwierzątka.
Jazda! Powoli, powoli!
Czy ja będę w stanie się tam teraz dostać? Nie, no raczej nie. Za daleko. No. No nie wiem, czy ja dobrze, kurde, próbuję w ogóle się tam dostać. To bym musiał dostać się tam. Jest, udało się. Haha!
Mam tą skrzynię. Super. Ciekawe, co w niej jest. O kurde, kolejny fajny chyba strój wygnaniec. Dobra, zarąbiście. A co jest tu? Fajnie wygląda. Szkoda tylko, że kolorów nie można zmienić. Ale może dopasuję te spodnie do... No prawie. Może być. Nawet spoko wygląda. Haha. Dobra. Idziemy oddać. Znaczy idziemy oddać.
Będę w archiwum.
Idziemy pogadać z tym. Z mistrzem. Kurde. Co to jest, że tego nie mogę? W sumie to nie badałem tych miejsc. Tu jest ta skrzynia specjalna. Co dostaniemy? Słoneczny, cały strój BD-1.
Stare skutery Aratechu. Nie miałem okazji się przejechać.
Dobra, tam jeszcze były jedne drzwi, w których nie byłem.
Melduj, siostro.
Widzieliśmy jeszcze dwa patrole na zboczu.
Dokąd zmierzały?
Na południe. O mały włos nie znalazły naszych skrytek.
Burza piaskowa nam sprzyja. Zapewne zatarła ślady wędrówki. Obserwuj horyzont. Daj znać, jeśli wrócą.
Tak, bracie.
Aha, tutaj nie wejdziemy, dobra. To co? To na samą górę teraz. Gdzie my jechaliśmy tą windą, nie? Ale tutaj jeszcze coś jest. Co jest? A, bo tamtej kuli jeszcze nie uruchomiłem. Dobra. Dobra, jest Cordova.
Cal, BD, w samą porę. Przypomniałem sobie o kolejnym miejscu, które możecie odwiedzić.
Kolejna świątynia?
Zgadza się. Ta znajduje się na południu pustyni i jest imponująca. Czułem tam na barkach ciężar przeszłości. Ty pewnie też to poczujesz.
Brzmi niewiarygodnie.
Tak myślę, ale z pewnością było to prostsze, zanim nie zaroiło się tu od sił Imperium.
Pogłoska, zbadaj ruiny na pustyni południowej. Okej.
Mistrzu Cordova, czy zbadałeś ruiny na Jedzie?
Tak, są fascynujące. Ale moje badania zostały przerwane z powodu rosnącej aktywności Imperium w okolicy. Wychodzenie na zewnątrz stało się zbyt niebezpieczne. Więc wysyłamy wiadomości tylko wtedy, gdy jest to konieczne. Dlatego nie mogłem ci powiedzieć, że powróciłem, przyjacielu. Bardzo cię przepraszam.
Ważne, że nic ci nie jest.
Cere obmyśliła naprawdę sprytną operację.
Czemu tak uważasz?
Te skały to naturalne ekranowanie przed czujnikami.
A jeśli ktoś przez to wszystko przebrnie, a na choreci zarzucą go holoksiążkami?
<laughs> Nic dziwnego, że Cere tak długo wymykała się Imperium. Umie o siebie zadbać. Rezygnuje z takich możliwości, żeby osiągnąć wyższy cel.
Tak, w jej wypadku pozory zdecydowanie mylą.
To akurat was łączy. Pogadamy później, Cal.
No okej. Dobra, mamy te kody, podamy je.
Cere. Armias nie przeżył. Oddał za to życie. Przykro mi.
Wiem, że robiłeś, co mogłeś, Cal. A Imperium?
Nikt nas nie śledził.
Hej, złomiarzu. Cieszę się, że jesteś cały.
Mistrzu Cordova, znalazłeś drogę przez otchłań?
Nie, ale może ty zdołasz. Razem z Bode'em odkryłem w archiwum całkiem ciekawe informacje.
Pokażmy mu co i jak.
Przed wieloma wiekami Republika założyła na Koboh kolonię, żeby studiować pewną gwiezdną anomalię zwaną otchłanią. Badania nadzorowała Santari Khri.
Ta obok to Z.
Pierwsze próby przebycia otchłani zakończyły się katastrofą. Republika była już gotowa zarzucić ten projekt.
Ale zgadnij, kto się zgłosił, żeby tam polecieć i odkrył po drugiej stronie planetę.
Dagan.
Na podstawie zdobytych przez niego danych Khri wynalazła kompas prowadzący bezpiecznie przez otchłań na Tanalorr.
Republika założyła tam osadę, Jedi wznieśli świątynię. Tak jak mówiłeś, Cal.
Niestety okres pokoju i dobrobytu został zaburzony przez atak maruderów z zewnętrznych rubieży.
Ich też widziałem, ale jak zdołali przebyć otchłań?
Widocznie ukradli kompas. Spokojnie, my będziemy uważać.
Zaatakowana Republika opuściła Tanalorr, a Rada Jedi nakazała Khri zniszczyć wszystkie kompasy.
Dagan Gera odmówił i zbuntował się przeciw Radzie.
To jest Gendai. Rzadko sprzymierzają się z innymi gatunkami.
Zdaje się, że Rayvis współpracuje z Daganem dłużej niż sądziliśmy.
A więc zakon wysłał Jedi, żeby odzyskali kompasy. A Dagan ich wymordował.
Jedi. Zabijał innych Jedi.
Ale Santari mówiła, że Dagan jest kluczem do Tanaloru.
Być może nim jest, młody Jedi. Próbowałem różnych metod, ale te kompasy nie nadawały się do naprawy. Jednakże nasze dane wskazują, że trzech nigdy nie odnaleziono.
Sugerujesz, że któryś przetrwał?
Tak.
A Dagan wysłał armię na poszukiwania.
Poprosiłabym, żebyś został, ale rozpoznaję to spojrzenie.
<laughs>
Spojrzenie?
Nadzieja. Ta planeta jest schronieniem dla tych, którzy sprzeciwili się Imperium.
Chcesz polecieć z nami? Bo wiesz, Greez znalazłby miejsce dla wszystkich.
Nie. Muszę zostać tutaj. Dla ukrytej ścieżki.
Cordova?
Wybacz, przyjacielu, ale na razie muszę zostać na Jedzie razem z Cere. Przygotuję ci nośnik z danymi, żebyś zawsze miał dostęp do naszych zbiorów, gdziekolwiek polecisz.
Niech zgadnę. Też zostajesz.
Gdy się poznaliśmy, pomyślałam, że łączy nas coś wyjątkowego. Ocaleliśmy. Wspólnie walczymy z imperium, które odebrało nam rodziny.
Tak. Pokazałaś mi, że nie jestem sam.
A ty mnie. Ale galaktyka jest pełna ludzi, którzy cierpieli tak jak my. Jak mówiła Cere, być może znalazłeś dla nich sanktuarium.
Może. O ile tam dotrzemy.
Polecę z wami. Właściwie to dawno już nie miałam okazji podziałać Greezowi na nerwy.
Widzimy się na pokładzie, siostro nocy.
Czyli co, wracamy na Koboh. Baza danych. Dobra, czy ja do tych drzwi mogę wejść?
Jeszcze jeden tilański zwój i...
A dobra, tutaj już byłem.
Pamiętaj, co mówi siostra Tasker.
Czyli co, do modliszki.
Skoro Merrin jest z nami, wracamy na Coruscant.
Czemu na Coruscant możemy się udać? To mam 82%. Pokaż mapę. Tu byśmy wylądowali, tak? Ale to dalej jest zamknięte. Otwarta ścieżka. Gdzie jest początek tego, co my zaczęliśmy? Tutaj. Kurde, no moglibyśmy na ten Coruscant polecieć. Ale tutaj nie mam nic do zrobienia tak naprawdę.
No to dokąd dalej?
No dobra, lecimy na to Koboh.
Prosto na Koboh, ja stawiam. Albo wiecie co? To ostatnie jednak nie.
Modliszka się zmieniła.
No, Cal i Bode to raczej rzadko sprzątają.
Sprzątałem dziś rano. Zaraz, na pewno? Nie, jednak nie. Przyznajcie.
Merrin, nie wiedziałem, że też lecisz. Może kupię steki ze skaza. Czemu w ogóle wróciłaś?
Ja i Cere sądzimy, że Tanalorr mógłby być azylem dla prześladowanych przez Imperium.
Prześladowanych przez Imperium, hmm? To trochę ich będzie. Dobra, młody, siadaj. Jesteśmy na miejscu.
Witam na Koboh.
Cal, Cal, dobrze, że jesteś! Przegapiłeś całe zamieszanie, to było straszne!
Coś się stało?
Jeźdźcy nas zaszczycili. Spodobał im się ten twój droid.
Zee?
Zabrali ją, Cal, po prostu ją wynieśli. Zee została gwizdnięta.
Oby mój salon był w porządku, Targl. Myślę, że ty to na nas ściągnąłeś.
Jestem niewinny, panie Greez, przysięgam!
Dagan ich przysłał. Chodzi mu o Tanalorr.
Zee musi mieć w sobie coś więcej niż sądziliśmy. Może ma coś w bankach pamięci.
Odzyskajmy ją. Gdy Dagan dostanie to, czego chce, będzie po niej.
Niełatwo będzie ją odbić. Baza jeźdźców jest na bagnach. Rozbebeszyli starego Lucrehulka z czasu wojen klonów.
Widzieliśmy go. Czyli mają ogromną siłę ognia.
Tak jak my.
Ma rację. Pora na nasz ruch.
O, ktoś tu ma charakter.
Mają już to, co chcieli. Wrócili do fortecy, są bezpieczni, spokojni.
Nie będą się spodziewać.
Może i nie, ale jeśli się mylisz, to będą chcieli się odegrać.
Bez obaw. Zostanę tu i zaopiekuję się Greezem i resztą.
Na pewno?
Poradzicie sobie we dwójkę. Tylko nie pozwól mu pływać bez nadzoru.
Hehe.
Chętnie pomogę.
Niezły topór.
Jestem Mosey.
Merrin.
Dobrze. Pójdę przodem. Widzimy się?
Ale tu były ścinki. Kurde. Narobiło się trochę. Dobra. Idziemy zapisać. No i co, moi drodzy? Mam nadzieję, że seria się podoba. Będę wdzięczny za łapkę w górę, subskrypcję, udostępnienie. Z mojej strony tyle. Trzymajcie się. Hej!